Doamna Ewa Zajączkowska Hernik.
Europejski Akt o wolności mediów. Zawsze, gdy w jakiejś unijnej dyrektywie, rezolucji albo rozporządzeniu słyszę termin wolność, to cierpnie mi skóra. Bo wolność według Komisji Europejskiej to cenzura, to reglamentacja treści, to nadmierna kontrola i kary za to, że ktoś ma inną definicję wolności. Wy już dawno zapomnieliście, czym jest wolność, przede wszystkim czym jest wolność samodzielnego myślenia. Nie potraficie myśleć samodzielnie i przeszkadza wam to, gdy ktoś inny potrafi. I żeby tę wolność w waszym mniemaniu wprowadzić, tworzycie narzędzia, które w rzeczywistości służą do cenzurowania przestrzeni medialnej. D S A będzie cenzurowało internet, Europejski Akt o wolności mediów, radio, telewizję i prasę. Zawarliście w tym akcie zbiór pobożnych życzeń, żeby teoretycznie przeciwdziałać koncentracji mediów, ale tylnym wejściem wprowadzacie środki do wpływania na dostawców usług medialnych. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella miał być ostrzeżeniem, a nie poradnikiem. To jest wasz model działania. Tworzycie narzędzia o pięknych nazwach, by nas, zwykłych ludzi, po prostu gnębić. Robicie brudne interesy i potrzebujecie mediów, by o tym nie wspominały, tworząc z mediów polityczne narzędzie. A jak coś się wam wymyka spod kontroli, to wprowadzacie cenzurę prewencyjną. Wydajecie pieniądze na lobbying, na przykład za politycznym Zielonym Ładem. Przekupujecie dziennikarzy i organizacje pozarządowe. I macie problem z tym, gdy to wychodzi na jaw i właśnie robi medialne zasięgi. Demokracja dla was jest wtedy, gdy kontrolujecie co, kto i o czym mówi. To nie jest ta Unia, do której Polska wchodziła w dwa tysiące czwartym roku. Dziękuję.